Mecze piłkarskie możesz obstawiać na stronie etoto.pl.
Etoto. Legalny polski bukmacher.
Ale nie będziemy mówić o zwycięskim składzie Kaiserslautern w meczu z Bayernem, bo to w sumie wszyscy znają na pamięć.
Wymień nazwiska co najmniej czterech piłkarzy Kaiserslautern z wyjściowej jedenastki, która pokonała 1-0 Bayern Monachium na inaugurację sezonu 1997-90.
Musisz strzelać w pamięci, ty to komentowałeś.
Poza tym Tomek już chyba tyle razy to opowiadał, że...
Tak na pewniaków.
Wydaje mi się, że tak.
Na mnie nie licz.
Harry Koch.
O ty.
Postawiłbym na Brazylijczyka Ratinho. Postawiłbym na Mariana Christowa.
20 lat.
To już trzy.
Postawiłbym... Wydaje mi się, że też wtedy mógł grać...
Bramkarz jakiś? Nie?
Bramkarz pamiętam, ale nie chcę ryzykować. <laughs>
Dobra.
No, ktoś był kontuzjowany, no to nie wiem, musiał być w wyjściowym składzie, tak?
A to musiał być w wyjściowym składzie, słyszałeś? Tak.
W wyjściowym składzie.
Ballack.
Z wyjściowej jedenastki. Czyli podsumowując, dla komputera, chyba że
No ja mogę 10 wymienić, ale nie wiem, który grał wtedy w podstawowym składzie.
No.
No.
To czterech, dawaj.
Czterech dałem.
No.
dał Mati czterech, co na to komputer?
Nie. No ja na pewno był Wagner jeszcze, na pewno był Reitmeier, na pewno był Duńczyk Schienberg w tamtej drużynie, na pewno był Martin Max, no.
Ballack chyba nie zagrał w wyjściowym. Dlaczego ich nie wymieniłeś? Byście wygrali.
Co?
Ale nie, no powiedziałeś.
Nie, no bo kazali mi cztery nazwiska, żebym tylko podał.
Ale z wyjściowej, a wymieniłeś cztery nie z wyjściowej.
No ale wiesz, no bo nie pamiętam składu.
Cześć kochani, tu Jola z kanału etoto TV, a to kolejny odcinek z cyklu Piłkarski Quiz pod napięciem Ekstra, w którym opowiadam Wam różne ciekawostki związane z tematami piłkarskimi. A dzisiaj tematem odcinka jest Kaiserslautern. Ta drużyna to jedyny niemiecki beniaminek, który zdobył Mistrzostwo Niemiec w sezonie 1997-1998. Inną drużyną, która potem była najbliżej powtórzenia ich wyczynu, było RB Lipsk. W swoim debiutanckim sezonie jako beniaminek zdobyli wicemistrzostwo kraju, ulegając jedynie Bayernowi Monachium. Kaiserslautern przetrwało w Bundeslidze do sezonu 2005-2006. Zajęli wówczas 16. miejsce i niestety spadli do drugiej Bundesligi. Kaiserslautern ponownie awansowało do Bundesligi w sezonie 2010-2011. Zajęli wówczas 7. miejsce, ale długo się w lidze nie utrzymali. Spadli sezon później z dorobkiem zaledwie 23 punktów. Teraz chwilę o transferach. Przed mistrzowskim sezonem 97-98 zespół wzmocnili piłkarze znani z legendarnej jedenastki z meczu z Bayernem. Najdroższym wydatkiem Kaiserslautern był Ciriaco Sforza. Jego przyjście z Interu kosztowało klub ponad 3 miliony euro.
Z kolei za zaledwie 75 tysięcy euro do Kaiserslautern przeszedł Michael Ballack, wówczas 21-letni środkowy pomocnik grający w Regionallidze, czyli czwartej w hierarchii lidze w Niemczech. Kaiserslautern zdobyło mistrzostwo 2 lata po spadku z Bundesligi. Drużynę przejął wtedy zwolniony z Bayernu Monachium Otto Rehhagel, który najpierw pewnie awansował do Bundesligi, a później zszokował wszystkich, sięgając po mistrzostwo Niemiec. W barwach Kaiserslautern mogliśmy oglądać kilku Polaków, na przykład wypożyczonego z Wisły Kraków w latach 2003-2005 Kamila Kosowskiego. Wcześniej w Kaiserslautern grał na przykład Stefan Majewski, a później Mateusz Klich, Ariel Borysiuk czy Kacper Przybyłko. Na koniec musicie wiedzieć, że nie tylko Kaiserslautern zdobyło mistrzostwo jako beniaminek. Wcześniej mieliśmy w Europie kilka takich przypadków. W sezonie 1961-62 mistrzostwo Ligi Angielskiej jako beniaminek zdobyło Ipswich Town. Natomiast w sezonie 1977-78 dwie europejskie drużyny zdobyły najwyższe trofeum krajowe. Mistrzostwo Anglii wywalczyło Nottingham Forest, a Mistrzostwo Francji AS Monaco. To już wszystko na dziś. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jakie inne piłkarskie tematy chcielibyście, żebym opowiedziała Wam w piłkarskim quizie pod napięciem ekstra. Jeśli film Wam się podobał, pamiętajcie o tym, żeby dać łapkę w górę, zostawić suba i cóż, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!